Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku specjalnym na naszym kanale. Moi drodzy, jesień za oknem rozkręciła się na dobre. <laughs> Można by powiedzieć, że ostro szaleje. I stwierdziłam, nawet Wam już kiedyś o tym wspominałam, że przygotuję takie jesienne dekoracje. Film powstał we współpracy z Temu. Jeśli nie wiecie, co to Temu, jeśli ktoś jeszcze nie wie, to ja przypomnę, że to jest taka platforma zakupowa, sprzedażowa, gdzie właściwie możecie kupić wszystko w bardzo takich fajnych, przystępnych cenach. I ja zanim zaczęłam współpracować z Temu, to właśnie również zamawiałam tam rzeczy. No i powiem Wam tylko tyle. Wybrałam kilkanaście rzeczy i mam teraz w planie przygotować jeszcze z tych rzeczy dekoracje. Wiecie, takie troszkę własnoręczne, troszkę kupione. Mam nadzieję, że Was do tego zainspiruję, żeby sobie tak, wiecie, przyozdobić ten dom na jesień, która za oknem trwa w najlepsze. Nie wiem, czy już jakkolwiek mam to przeciągać. Może zaraz przejdziemy do unboxingu. Pokażę Wam te rzeczy, a później pokażę Wam już je w użyciu. Z pewnością pojawi się też jakiś krótki film, mam tu na myśli jakiś shorts, czy też właśnie na naszym Instagramie rolka z tego, jak właśnie dokładnie będę przygotowywać te dekoracje. W związku z tym, że film powstał we współpracy z Temu, w opisie filmu zostawiam Wam link do pobrania aplikacji.
I w
Jeśli jesteście nowymi użytkownikami, to możecie otrzymać zniżkę. Jeśli wydacie osiemdziesiąt złotych, to dostaniecie osiemdziesiąt złotych zniżki. Oczywiście ten próg osiemdziesiąt złotych musi zostać przekroczony. W każdym razie w, w aplikacji Temu, w wyszukiwarce, jak wpiszecie ten mój kod, który się teraz tu pojawia, no to właśnie otrzymacie tą zniżkę i dodatkowo w bardzo łatwy sposób wyświetlą Wam się te produkty, które właśnie tu Wam pokazuję.
zakupach.
Wiecie, nie będziecie ich musieli szukać, tylko już od razu się wszystkie wyświetlą. Nie przedłużam, idziemy otwierać paczki. Oj, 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 powiem Wam, że ostro zaszalałam, ale myślę, że efekt, który zamierzam osiągnąć, będzie bardzo zadowalający. No to co, zaczynamy. Tak jak mówiłam, to są wyłącznie rzeczy do dekoracji domu jesienne. Zobaczcie, pierwsza paka takich dyń. Są to dynie mieszane. Czekajcie, ja Wam je rozpakuję. Bardzo ładnie się prezentują. One są, wiecie, z takiego, e, e, jakby to nazwać, to taki jakby lekki styropian, coś takiego. Na pewno nie będą one się nadawać na zewnątrz, właśnie one są do wnętrz, ale zobaczcie, jaki mamy tu przedział różnych dyń. Bardzo fajnie się prezentują. Oczywiście one swoje miejsce znajdą z pewnością. W zestawie jeszcze otrzymujemy takie sztuczne listki. No i co? I ja Wam potem dopiero wszystko pokażę, jakie ja mam na to pomysły i jak się to będzie w całości prezentować.
No i proszę, mamy tu coś pięknego, takie malutkie poduszeczki milusie wykonane z bukli. To jest właśnie, kupujecie to w zestawie, zestaw e, trzech e, takich właśnie dyń różnej wielkości. Są dostępne bodajże w różnych kolorach. Ja zdecydowałam się oczywiście na jasny, taki beżowy. To będzie idealnie pasować do naszego wnętrza. Bardzo ładne, z takiej bukli właśnie, takie poduszeczki, ale idealnie nadają się właśnie do ozdoby. Uwaga, uwaga, tu mamy coś szklanego, ale bardzo dobrze zapakowanego. Miałam sobie wziąć nożyczki, bo tymi paznokciami to chyba będzie trudno. Chwila, dobra, mamy nożyczki. Teraz pójdzie gładko, styropianie, zabezpieczone, więc nie spodziewam się tu niemiłej niespodzianki, tylko bardzo miłej. No i mamy to. Zobaczcie, przepiękny taki pojemnik w formie dyni, na cukierki, na ciasteczka albo i na ozdoby, na mniejsze dynki i naprawdę super to się prezentuje. Na wiele sposobów możemy taki pojemniczek dyniowy wykorzystać. No i kolejna rzecz to jest stojak na ręcznik papierowy. Brakowało mi go w kuchni, więc to chyba jest jedna taka rzecz nie do ozdoby, tak mi się wydaje. Zaraz jeszcze sprawdzimy, bo już nie pamiętam dokładnie, na co się zdecydowałam. W każdym razie ja już go sobie rozpakowałam, bo był oczywiście stosownie zabezpieczony. Musiałam się, wiecie, trochę tam nożyczkami pobawić, ale dzięki temu, że są, te rzeczy są tak fajnie zabezpieczone, mamy tu fajny stojak bez żadnego uszkodzenia, bez żadnych rys. Idealnie właśnie złoty, wiecie, do naszej kuchni będzie pasować idealnie. Kolejne dynki, poniosło mnie strasznie i jest bardzo dużo ozdób, ale jak ja to ogarnę, to będzie pięknie, pomarańczowo, jesiennie u nas w domu. Te dynki z kolei są pakowane w paczce raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, po dziesięć sztuk. Tak się prezentują. Na dłoni Wam je pokażę, to też zawsze oddaję jakby rozmiar, nie?
I one są właśnie, widzicie, z takiego pluszu, aż podeszłam, żeby Wam to dokładnie w kamerze pokazać.
Dynki dynkami, moi drodzy, ale do wykonania tych ozdób, które planuję, potrzebne są wazony. I zdecydowałam się, zobaczcie, na taki duży wazon. Tuba, zwał jak zwał. No dla mnie to jest wazon, to nie jest ze szkła, to jest taki bardziej plastik, taka pleksa. I dodatkowo zdecydowałam się także na taki troszkę węższy. Zobaczcie. I już Wam zdradzę, że coś takiego będzie się tu działo. A przestrzenie zostaną czymś wypełnione, ale to już za chwilę. No i jeszcze jeden taki plastikowy wazon, tuba. Proszę bardzo, ten jest w średnicy takiej pomiędzy. Tamten, który Wam pokazywałam, tamten, który Wam pokazywałam, jeden był większy, drugi był mniejszy, a ten jest taki pośrodku.
No i drewniana taca z takiego ciemnego drewna, znaczy w takim ciemnym kolorze. Są dostępne różne wymiary i kolory. Ja zdecydowałam się właśnie na taką i ona też będzie mi potrzebna właśnie do stworzenia dekoracji. No i proszę, dynki, dynieczki malutkie. Te z kolei są z takiego dość twardego materiału. To jest po prostu plastik i tak się prezentują. I kolejna paczka dyń na horyzoncie. Oczywiście te dynie raczej e, nadają się do e, wnętrza również. Mamy różne. Zobaczcie, tu nawet taką białą. Taki miksik po prostu różnych dyń, ale bardzo fajnie wyglądają. O, tu jeszcze taka żółta i zielona. Czego dusza zapragnie. No i jak są dynie, są wazony, to potrzebujemy jeszcze sztucznych jesiennych kwiatów, ozdób. To było jakby w jednej paczce wszystko, więc dość pokaźny zestaw. O, tu jeszcze jedna. Czekajcie, zaraz Wam pokażę mniej więcej, bo oczywiście potem dokładnie pokażę Wam to też już jak przygotuję tą dekorację. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. To jest wykonane z takiej gumy, więc naprawdę w taki realistyczny sposób to się prezentuje. Tylko te kwiatuszki tu są takie materiałowe, ale naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Mamy jeszcze takie. No, jak to wiecie, wszystko trzeba poukładać i będzie to w wazonie wyglądać super. Powiem Wam, że ja nie zatrzymałam się na tej paczce, którą przed chwilą Wam pokazałam. Dobrałam jeszcze jedną, bo oczywiście możecie, wiecie, w różnych rozmiarach to wybrać, w różnych ilościach. No i ta cena jest jakby potem uzależniona od tego. Ja zdecydowałam się na jeszcze jedną paczkę, ale to jest bardzo podobne do tego, co przed chwilą widzieliście. O, właściwie to, to jest to samo, tylko po prostu w mniejszej paczce, w mniejszej e, ilości, ale mi się to wszystko przyda, bo, ja, bo zobaczycie, co ja, co ja odwalę, nie, z tego. A mam nadzieję, że Wam się spodoba i że będziecie mieli taką inspirację. No i kolejne jesienne kwiaty w paczce. Tu akurat już takie bardziej, tam były takie gałązki też, a tu już typowo kwiatowo. Bardzo ładne, bardzo fajne jakościowo są. Ja już nieraz miałam kwiaty z Temu, właśnie te sztuczne, czy też tulipany, e, właśnie takie silikonowe. E, zawsze pytałyście też, więc naprawdę to, to fajne jakościowo są te sztuczne kwiaty.
No, zobaczcie, jak to fajnie wszystko się prezentuje. Wygląda naprawdę, jest takie realistyczne, że to będzie świetnie wyglądać w tym wazonie, w tej dekoracji.
Jeszcze taki zestaw gałązki. No.
Jeszcze taki zestaw gałązki z dyniami już od razu, wiecie. To są właśnie też te dynie takie pluszowe, które Wam pokazywałam w tym zestawie poprzednim, gdzie były dziesięć sztuk. No i jeszcze takie gałązki. Dużo tego. Nie wiem, czy nie przegięłam ilościowo, ale ja mam naprawdę taki bardzo fajny plan. Ciekawe, czy zgadniecie, jaką dekorację ja chcę zrobić. Znaczy z tymi wazonami to pewnie już kojarzycie, ale ja mam jeszcze jeden pomysł i teraz powinno Wam się trochę rozjaśnić, bo pokażę Wam jeszcze dwie, nie, trzy ostatnie rzeczy, które mi zostały. Zobaczcie, co my tu mamy. Sztuczne L E D owe świeczki, oczywiście na baterię. Włożymy baterię, będą się świecić. Wszystko za chwilę Wam pokażę. W komplecie mamy sześć sztuk takich właśnie białych świeczek na baterię. Jak świeczki, no to świeczniki i tu w komplecie mamy dwanaście sztuk właśnie takich złotych świeczników, więc już Wam się coś rozjaśnia, co to może być. Jestem ciekawa, napiszcie później w komentarzach, jak zobaczycie efekt końcowy tego, czy właśnie, czekajcie, tak i tak, ale już widzę, że wiecie, co zrobiłam? Popełniłam błąd, bo nie doczytałam. Warto czytać też, jak właśnie, jakie są wymiary rzeczy, bo nie doczytałam i są troszkę za niskie. Chciałabym troszkę wyższe, więc będę jeszcze musiała sobie kupić e, troszkę wyższe, bo chyba, że to jakoś idzie połączyć. Ty, jako gapa ze mnie jest. Warto czasem czytać opisy aukcji, e, bo nie sprawdziłam sobie, e, jakie są wysokie, tak wzięłam w ciemno. E, potrzebowałabym właśnie taki wymiar, ale potrzebowałabym, potrzebowałabym do stworzenia tej dekoracji też troszkę wyższe, więc będę musiała coś pokombinować albo po prostu zamówić jeszcze drugi komplet, tylko po prostu z wyższymi świecznikami. Tak się prezentują, bardzo ładne, takie złote, idealne. No i kolejna sprawa to poduszki, a właściwie to poszewki na poduszki o różnych wymiarach i wzorach. Już Wam pokazuję. Pierwsza poduszeczka. O, ta jest z takiego welurku, ale ładna. Zobaczcie. Welcome. Witamy jesień. Bardzo ładnie się prezentuje. E, tu ma taki welur, to Wam dokładnie tu pokażę. Tu jest welur, a tu mamy Taki wyszyty liść i ten napis jest po prostu z takiej bukli wyszyty. Bardzo ładnie to wygląda.
Kolejna poszewka na poduszkę. Ta nie jest z weluru, ta jest z innego materiału, już Wam pokazuję. Ma takie ładne pompony i też jest wyszyta właśnie z tej bukli, tak jak tamta poprzednia. I, z, i tak, wiecie, z takie, takim normalnym kordonkiem. Bardzo ładnie wygląda. To, jest tak, to są takie większe pod, poszewki na bodajże trzydzieści na sześćdziesiąt. No i proszę, to jest poszewka do kompletu do tej poprzedniej. Zobaczcie, też z tego materiału. Też ma takie pompony, jest też wyszyta. Hej jesień, no hej, zawitałaś. Ta tylko jest w rozmiarze czterdzieści pięć bodajże na czterdzieści pięć.
No i jeszcze taki obrusik, właściwie bieżnik, cześć jesień też, czy co tu jest? Nie, cześć dynie, pumpkin. E, I tak to się prezentuje. Myślę, że to też doda uroku. Zobaczymy, gdzie go po prostu położyć, na ogród zimowy, czy właśnie tu, nawet na ten nasz okrągły stół. No taki jesienny bieżnik. No i moi drodzy, ostatnia rzecz, a mianowicie myślę, że dość spektakularna to będzie rzecz, drzewo. Drzewo, które e, świeci, jest z lampkami. Myślę, że będzie świetnie wyglądać, bo już widzę, że bardzo ładnie jest wykonane. E, zaraz zobaczycie efekt. E, natomiast e, naprawdę te rzeczy są bardzo fajne, bo za mną oliwka, którą zresztą pewnie znacie z ostatniego unboxingu z Temu. I ta to oliwka naprawdę wywołuje u wszystkich takie poczucie, że Boże, ona wygląda jak żywa, naprawdę jest świetna. No świetna jest też właśnie jakościowo i myślę, że z tym drzewem właśnie będzie bardzo podobnie i bardzo ładnie się będzie prezentować. No i zobaczcie, jaka piękna dekoracja nam się tworzy właśnie z tych sztucznych kwiatów, gałązek, dyń. Na gorącym kleju te dynie przyklejam, natomiast gałązki tylko wbijam, bo wykorzystany tu mamy po prostu makaron, tą piankę do pływania. No makaron, nie? To się chyba nazywa. Trytytki, jakby makaron jest przedzielony na pół, związany trytytkami po to, żeby te świeczniki nam się tu właśnie utrzymały. No i myślę, że to naprawdę będzie super sprawa, super ozdoba. Jeszcze w krótkiej formie jakąś rolkę z tego też przygotuję, to sobie zobaczycie. Ale naprawdę, no, podoba mi się coraz bardziej. Myślę, że wyjdzie to świetne. No powiem Wam tak, lepiej to to wyjść nie mogło. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Jako to, jaka to jest cudowna jesienna dekoracja moim zdaniem. No coś niesamowitego, a możecie stworzyć to w kilka chwil przy pomocy kupionych rzeczy. Zobaczcie, tak jak mówiłam, jeden wazon, drugi wazon do środka i tu właśnie w tą szczelinę sypiemy sobie na przykład kasztany, tak jak w moim przypadku. Ale mogą być też te malutkie dynie, które też Wam pokazywałam. No i mamy sztuczne kwiaty różnego rodzaju. No tak jak mówię, te kwiaty z Temu są naprawdę świetne. No zobaczcie, jak to się prezentuje. Do tego ta e, taca, podkładka, zwał jak zwał, i te dynie. No tu wszystko gra.
Tu jest przygotowana dekoracja przez Haneczkę, bo zostały, została jeszcze ta jedna tuba i ten wazon i Hanusia sobie tak to ułożyła i na razie to zostawiłam, bo to jest jej dzieło, nie będę tego niszczyć. Tak samo tu możecie wykorzystać jakiś koszyk i właśnie dodać do tego koszyka te przeróżne dynie, listki. No powiem Wam tyle, to się pięknie prezentuje. Od razu mamy tu w domu, wiecie, taki jesienny klimat.
Zobaczcie jeszcze to, jak pięknie prezentuje się to drzewo. W ogóle wieczorem to jest taki klimat, ale ogólnie, bo wiecie, wprowadziłam tu do wnętrz właśnie taką jesień. No, barwy jesieni, czerwień, pomarańcz, pomarańcz, żółć, brąz, bordo. Naprawdę. I powiem Wam szczerze, podobają mi się te kolory w naszych wnętrzach, no bo nasze wnętrze jest w sumie takie bardzo neutralne, wiecie, jasne i właściwie tu możemy dodać każdy kolor i to jest właśnie plus, bo wiecie, teraz mam tak typowo jesiennie, później na święta dodam czerwony, znowu będzie świątecznie, więc naprawdę świetna, świetna sprawa. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Tu jeszcze są te dynki właśnie z bukli. No przepięknie, przepięknie, jak dla mnie. Nie wiem, co Wy sądzicie, ale totalnie odmieniło mi się to wnętrze. Zobaczcie. I tu.
No kochani, w tym odcinku to już na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że to była taka inspiracja do tego, żeby jakąś może taką jesienną dekorację sobie przygotować albo sprawić sobie takie świecące drzewo wieczorem. Naprawdę robi taką robotę, taki klimacik. E, więc no co, z mojej strony myślę, e, że to tyle. I jeśli Wam się podobało, albo jeśli mnie lubicie, zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, e, czy tam podbicie filmu, które e, aktualnie na YouTubie można robić. No i to tyle. Mam nadzieję, że widzimy się już w środowym vlogu, a później w kolejnym vlogu i odcinku specjalnym. Oczywiście w opisie filmu zostawiam wszystkie szczegóły, link do pobrania aplikacji Temu, ten mój kod, który się też tu wyświetla. Jak wpiszecie ten kod w wyszukiwarce Temu w aplikacji, no to od razu znajdziecie te wszystkie produkty, które ja Wam tu pokazywałam, więc nie trzeba, wiecie, szukać, tylko będziecie to mieli podane jak na tacy. I jak chcecie skorzystać, to zachęcam. Trzymajcie się ciepło, pa pa.